No i co, wariaty, w dzisiejszym odcinku oczywiście na samym wstępie wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka, bierzemy wszystkie komentarze, których jest 129, za każdy jestem wam ogromnie, ogromnie wdzięczny i zobaczmy, kto skinka sobie zgarnia i zgarnia go Daj Dziubasa. To jest chyba twój pierwszy skinek u mnie na kanale zgarnięty, więc nic tylko pogratulować i jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinka już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie takiego kałaszka czerni. Jeżeli chcecie go zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i oczywiście jesteście na CSGO Skinsie i na przykład chcecie coś sobie wpłacić, to możecie sobie w tym właśnie miejscu wpisać kodzik genetyczny. Nie jest to oczywiście obowiązkowe, ale będzie mi ogromnie, ogromnie miło, jeżeli rzeczywiście z mojego kodu skorzystacie, bo jeszcze raz, daję wam on 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Dodatkowo przy wpłacie skinami macie jeszcze darmowy prezencik dla kogoś, kto właśnie skinami wpłaca co każdy depozyt i oczywiście również za wpłaty z kodem genetycznym macie szansę na zgarnięcie fajnych, fajnych kosek. Chociażby Gut Knife Śnieć, Survival, Case Hardened aktualnie mają szansę na zdobycie tego przedmiotu większe i jeszcze kilka innych kosek też naprawdę fajnych możecie sobie zgarnąć po prostu wpłacając z kodem genetycznym. Nie wiem, o co chodzi jeszcze z tymi płomieniami, ale skoro mówią, że szanse na zdobycie tego przedmiotu zostały zwiększone, to prawdopodobnie tak jest, więc dla osób, które wpłacają sobie na przykład 3 dyszki czy 2 dyszki, to macie aktualnie większe szanse na zgarnięcie sobie Gut Knife'a albo Survivala właśnie z kodem genetyczny. A co my robimy w dzisiejszym odcinku? Jesteśmy trochę poza tutaj nowymi update'ami i tak dalej na CSGO Skinsie. No i przyciśniemy sobie nowe skrzyneczki. Zrobimy sobie po 3 oczywiście z nowych skrzynek w trybie normalnym i w trybie zboostowanym. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja na pewno chciałbym wrócić jeszcze do skrzynek piekła i co tam było jeszcze? Piekło i kurwa, ty, no zapomniałem. Piekło i niebo, chyba tak je można nazwać. Divine i coś tam jeszcze, nie pamiętam. Dobra, chuj w to. Na początku skupmy się właśnie na tych skrzynkach. Teen Star Case na samym końcu za 84 i później na następny Case Battle zostaje nam jeszcze raz ten Teen Star Case i do tego Cha-Ching. No i no co, lecimy z tym po prostu. Ja kurwa dopiero wstałem, pozytywna energia, nie no żartuję, mam chujowy humor od jakichś 2-3 tygodni, dlatego też filmy widzicie rzadziej. Nie wstaję z łóżka, nie chce mi się kurwa nic. No ale uznałem, że dzisiaj zrobię sobie jakiś opening, może mi to humor poprawi, może go jeszcze bardziej spierdoli. No ale to jest normalne, to jest normalne. Nie każdy musi się zawsze czuć dobrze, ja się czuję aktualnie jak jebane gówno. Więc co, więc pomysłem na odwrócenie uwagi od mojego humoru właśnie jest dla mnie nagrywanie. Więc kto wie, może będziecie teraz widzieli po 2 filmy dziennie nawet, jeżeli będę miał siłę, jeżeli będzie mi się chciało.
Ale na pewno chciałbym zrobić daily z powrotem, bo kurwa, no ładnie trzymaliśmy daily, no przez kilka miesięcy naprawdę ciągle, ciągle, ciągle daily, a później się to wszystko spierdoliło właśnie przez mój humor, przez moje lenistwo, można tym samym powiedzieć. No ale dość narzekania po prostu. Chciałbym was poinformować, że postaram się wrócić do daily, że skiny wszystkie, które wam jakiekolwiek zalegałem w ciągu jednego dnia, góra dwóch, na pewno zostaną wysłane. A my skupmy się na tym case battle'u. Dobra, Gloczek Coral Bloom w stanie field tested za dyszkę. Nie najgorzej. Teczek za 14 też zły nie jest. Tylko że teraz są najważniejsze skrzynki. To są tylko dwie dychy różnicy, gdzie my dwie dychy płacimy aktualnie teraz za jedną skrzyneczkę. No i 19 nam wypada, okej, 7 zł więcej to zawsze jest jakaś przewaga i Bloodsport daje nam już czystą przewagę. Więc nie ma źle. Teraz tylko żeby te... O kurwa, ty, ten scout wygląda zajebiście. Szkoda, że jest tani, bo bym takiego przygarnął do ekwipunku. No i co? No i lecimy teraz z boostami i zaraz z ostatnią skrzynką za 84 zł. Bloodsport 27 znowu. Nie najgorsza jest ta skrzynka. I znowu Bloodsport, spoko. Zawsze jest to coś. I teraz dwie za 84. Póki co ten case battle generalnie nie zapowiada się na jakiś profit, ale ta ostatnia skrzynka, w sensie przedostatnia, przed tą, też nie wygląda źle. No i okej, ostatecznie rzeczywiście jakiś tam profit udało nam się wyciągnąć. No to zróbmy sobie tego Teen Star Case'a. Jeszcze raz tylko w booście. Robimy tak. I zróbmy sobie jeszcze właśnie tę najdroższą skrzynkę. Tylko że ją zrobimy inaczej. Dwa razy tak i dwa razy tak. Tutaj usuniemy sobie po prostu dwa Teen Star Case'y. Nie, zróbmy tak. Znowu, to jest trochę kombinowania, ale chcę, żeby to było fajne. Dobra. Zróbmy coś takiego. 8 skrzynek. To może być jeden z krótszych odcinków, bo nic oczywiście już w balansie nie mam. Nic tutaj z punktów też nie. Okej, no 9000 teoretycznie mogę wymienić, ale zrobię to prawdopodobnie po tym case battle'u. No i co? No i lecimy z tym po prostu. To trzeba wygrać. Tutaj jest tylko jedno nastawienie. Jeden najmocniejszy case battle. Skrzynki będą przetestowane już. No i ten case battle po prostu musi wyjść. Co tu nie gra? Co ja kurwa zrobiłem nie tak? Dobra, zróbmy coś takiego. Na booście te skrzynki będą mocniejsze, więc wydaje mi się, że mogę zaryzykować. Dwie na trybie standardowym, no i lecimy z czymś takim. Dwie na trybie standardowym Teen Star Case, jeden na booście, jeden chaching na trybie standardowym, trzy na booście. No i co? Jako że w poprzednim case battle'u wcale nie było aż takich niesamowitych jakichś dropów ani dla mnie, ani dla bota, to ja bym to szczerze zrobił na dwie osoby w trybie standardowym. Mam nadzieję, że to wyjdzie. To jest moja jedyna prośba, tylko żeby to kurwa wyszło.
Tutaj mamy Karambita Case Hardenda za 13 koła. Ja nie sprawdzałem tych skrzynek kompletnie, nie otwierałem żadnej z tych skrzynek w ogóle jeszcze. Więc każdy drop, każdy item to jest dla mnie kurwa zaskoczenie. No i Orion 200 zł, 300 nawet, spoczko. Teraz najdroższa skrzynka. Franklin 200 zł. Znowu 300, kurwa, dobra, te skiny idą w górę w cenie, ale ja nie mogę narzekać. W ogóle pizgamy się na Biszkoptera, Biszkopter chuj ci w dupę, ty, Biszkopter ostatnio gile jadł na live'ie. Lecimy dalej. Oj, chuj. Okej, dobra, 100 zł, myślałem, że to będzie więcej. I ostatni. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, tylko że to nawet nie jest kurwa profit. Ej, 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 ej! Co się tu kurwa odpierdala? Co się tu kurwa odpierdala? 400 w plecy, dobra, 300 w plecy na takim case battle'u, ale to nadal jest w plecy. To mi się nie podoba. To nie do mnie tak. Naprawdę, to nie do mnie tak. Może na trybie standardowym coś te skrzynki oddadzą. Klikniemy sobie 3 na buście. No i to było fajne. Gdybyśmy dostali na przykład, kurwa, no nie mówię nawet o takim Fennec Foxie czy Tiger Toothie, ale tutaj już ten hot, chociaż na Fennec Foxa ty 4%, to też nie jest źle. Szkoda, że one są w suwenirach. Te bez suwenirów chyba są droższe nieco. 1% mamy jeszcze na Emerald Dragona. Jakieś tam procenty na Print Streama, 2,8 na Print Streama za 1800. Na Golden Coila za 1400 też niecałe 0,1%. Death Strike'i też mają swój procent. DM Pressy, który też skrzynkę zwraca, ma swoje procenty. No dobra, no kliknijmy to sobie, no może to wyjdzie. Jeżeli nie wyjdzie, to wrócimy na Case Battle'a, ale proszę, żeby to wyszło. 3, 2, 1, Fennec Fox. 4%, bang. Ja pierdolę. StatTrak Factory New chociaż. Factory New, no ale to nie jest StatTrak. Dobra. Inaczej. Inaczej, inaczej, inaczej. Dwa czachingi. Chociaż ile kosztują te skrzynki w trybie Joker? Chciałbym jeszcze sprawdzić. Okej, tutaj mamy Outlawa za 200. To kliknijmy sobie nawet 2. Co my tutaj jeszcze mamy? Gunslingera jednego. Nie, nie możemy sobie kliknąć. Chuj w to. Robię jednego Gunslingera. Albo sypnie, albo nie sypnie. Robię to trzy osoby, tryb under. Dawaj. Motoglovesy Eclipse dla kogoś. Motoglovesy Eclipse, a jeżeli nie Motoglovesy Eclipse, to cokolwiek, że ten case battle zrobi chociaż 2x. Kurwa, taki Ruby, dajcie mi go. W tym momencie. Bang! Ja pierdolę. No to co, widzowie, wymieniamy tokeny. Próbujemy jakiejś ostatniej, nie wiem, kurwa, odnogi comebacku, nie wiem, co powiedzieć nawet, ja pierdolę. No, wrócę na pewno do tych skrzynek, to mogę powiedzieć. 57 zł i ja im kurwa jeszcze nie odpuszczam. Ja im jeszcze nie odpuszczam, no nie ma szans. Cztery osoby, Ruthless, tryb under. Karambit Crimson Web i jesteśmy w domu. Mamy 3x wtedy na odcinku. Nawet ponad, 4x. Dawaj. Taki Butterfly też spoko.
W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja robię sobie przerwę. Pewnie półgodzinną, <laughs> ale robię sobie przerwę. No i widzimy się, kurwa, kto wie, może jeszcze dzisiaj. Hasłem w dzisiejszym odcinku, żeby zgarnąć skina z początku, niech będzie na przykład, kurwa, no nie wiem, już, no nie z 300, ale z 200 odcinków na tym kanale było i hasła mi się kończą, ale wasza ulubiona konsola. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się albo dzisiaj, albo jutro. Elo.